Uważajcie, uważajcie.
Wchodzą od tyłu, wchodzą od tyłu, wchodzą od tyłu.
Gdzie, gdzie, gdzie? Dobra. Będzie wbijać do S W, do S W będzie wbijać, okej? Do S W, do S W, deftankami utrzymujcie. Do S W za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dawajcie, do, dawajcie, dawajcie, sztynk się do S W, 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 do S W obijajcie, do S W obijajcie, do S W obijajcie, do S W, do S W idziemy, idziemy do S W, idziemy do S W, idziemy do S W, idziemy do S W, ładnie, ładnie, idziemy do S W, idziemy do S W, odchilujcie, odchilujcie, idziemy do S W, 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 idziemy do S W, idziemy do S W, idziemy do S W, spoko, spoko, za dziesięć sekund mam cooldowny, za dziesięć sekund mam cooldowny, za dziesięć sekund cooldowny, okej? Za dziesięć sekund cooldowny, za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, dawajcie, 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 wesepa, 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 wesepa. O to chodzi, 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 dobijajcie, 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 dobijajcie. Idziemy do, idziemy do Westa, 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 idziemy do Westa, odchil, od, od, rozergujcie, idziemy do Westa, rozergujcie, idziemy do Westa, rozergujcie, idziemy do Westa, za dziesięć sekund mamy cooldowny, za dziesięć sekund mamy cooldowny, odchilujcie, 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 dobra, wbijamy do Ista, wbijamy do Ista, za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, dawajcie, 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 dawajcie w tych melasów, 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 w tych melasów. O to chodzi, o to chodzi, o to chodzi, o to chodzi, do, dobijcie, dobijcie Venturę, dobijcie Venturę. Ładnie, ładnie, ładnie. Dob dajcie, dajcie, dajcie rezystki. Nie, nie leżą, nie leżą, nie leżą. Poty, poty idziemy do Westa, idziemy do Westa, idziemy cały czas do Westa, idziemy cały idziemy cały czas do Westa.
Liczy ma problem na sobie, ma
Zysio potrzebuje helpa, Zysio potrzebuje helpa. Za osiem sekund mamy cooldowny, za osiem sekund, za osiem sekund, za osiem sekund. Roztakujcie to, roztakujcie to, roztakujcie to.
Minuci low H P.
Za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, dawajcie, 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 zapałem, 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 ale wyjebcie, wyjebcie, o to chodzi, o to chodzi, żeby potracili sety, kurwy, żeby potracili sety, żeby potracili sety, idziemy do Westa, idziemy do Westa, cały czas West, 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 yy, spierdalajcie, nie mamy chwili.
O no.
Tak już.